Jest piątek, 11 lipca i rozwiązujemy quizy filmowe. Mała informacja programowa, albo raczej harmonogramowa. Jutro nie dam rady nagrać odcinka na bieżąco, więc pojawi się tylko Sporcle. W niedzielę już powinien być normalny. Jeśli nie będzie, rozłożymy ręce, ale wydaje mi się, że najwyżej nagram jakiś jeden w zapasie, żeby nie ryzykować. Anywho, Cinematrix. Mamy 9 filmów do zgadnięcia, 9 pól, w których wpisujemy po jednym tytule filmowym, który jest skrzyżowaniem dwóch podpowiedzi, jednej z kolumny, jednej z rzędu. Film superbohaterski, 3 plus słowa w tytule. Tytuł zawiera słowo The. Nicholas Hoult, Christopher Reeve i Henry Cavill. Oczywiście wszystko to dotyczy premiery nowego filmu o Supermanie w reżyserii Jamesa Gunna. Nicholas Hoult. I teraz tak, bardzo ciekawe, czy na przykład Mad Maxa zaliczyliby jako superhero movie. Mam ochotę trochę to sprawdzić. Ale jeśli nie, to spróbujemy X-Men Days of Future Past, gdzie Nicholas Hoult grał bestię. Tutaj możemy sobie dać Fury Road. <clears throat> I The Warm Bodies nie. Juror Number 2 nie. About the Boy nie. O, jednak znam mniej filmów z Nicholasem Houltem niż się spodziewałem. X-Men First Class. Co jeszcze może być? X-Men Phoenix. Apocalypse nie. Gdzie brakuje mi Nicholasa Houlta? Dobra, Christopher Reeve. I niestety tylko tutaj jakby film o Supermanie. No właśnie wydawało mi się, że on się nazywa Superman The Movie, nie? Superman 2. Quest for Peace możemy zrobić, ale jest też The Quest for Peace. Zobaczymy, czy trójka ma jakieś. Superman 3. Christopher Reeve. O, możemy tak zrobić. O, nie zaliczyło go. No dobra, Henry Cavill. Chcę zrobić Everything Works, ale nie zadziała. Film superbohaterski może być na przykład Man of Steel. Może być Batman v Superman Dawn of Justice. Mission Impossible, Fallout, nie. Cavill też go nie pamiętam z aż tylu ról. Man from Uncle? Man of Uncle?
O, jest The Man from U.N.C.L.E. i to mi się bardzo podoba. Zobaczmy, co jeszcze tutaj wskazano. About a Boy oczywiście. The Menu, no pewnie. Superman Quest for Peace, Fallout, Deadpool 2, The Weatherman, Rebel in the Rye, ok. Superman, Richard Donner Cut, ok. The Seawolf, The Great Escape, co? 2? <laughs> Flash, Goodbye Mr. Chips i I Captured the Castle. Spoko. Moviedle. Jednosekundowe streszczenie filmu, zgadujemy jego tytuł. I muszę przyznać, że trochę się zagapiłem. <laughs> Nie widziałem. Napoleon Dynamite. Dobra, 2 sekundy. Teraz już patrzę uważnie. A i tak bym nie wiedział. Faculty. 3 sekundy. Trochę nic mi to nie mówi. No, oczywiście nie miałoby to sensu, jak nie mogę zgadnąć filmu, ale nie potrafię nie złapać nic charakterystycznego, żeby się przyczepić. Nawet nie umiem za bardzo ustalić gatunku, więc wpisuję jakieś filmy, które przychodzą mi do głowy. Dobra, może Paper Towns. Okej. Ten film jest strasznie nijaki, dlatego dopiero gdzieś wyczaiłem, że jest Cara Delevingne. Frame, kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Ciekawa kolorystyka kadru, także ludzie trochę giną w tej całej w mise en scène, która jest dookoła nich. To nie jest Crazy Rich Asians, ale piszę Seven Samurai, mimo że wiem, że Seven Samurai nie wygląda w ten sposób. O, The Last Samurai na przykład. Muszę powiedzieć, że nie, chyba nie wymyślę, co to jest, bo to może być jakieś hongkońskie kino kung fu. Na pewno Kung Fu Panda. Ip Man. Okej, udało się trafić w Ip Mana, ale nie, czy pokazało mi chociaż Donniego Yena? Nie jestem pewien. 1997 rok, 26 grudnia, 5 najlepiej zarabiających wtedy filmów. Kupujemy podpowiedzi do tego, żeby ustalić jakiś tytuł filmu. O, i mamy Jamesa Camerona.
To jest już Titanic? Jak jest? W 97 roku. To jest drugi tydzień, ale nie wystartował jakoś niesamowicie. No oczywiście zarobił ogromne pieniądze, ale teraz filmy czasami debiutują jakieś nawet, nie wiem, 110-120 milionów, jak nie więcej, 180 nawet chyba ostatnio coś miało. Wczoraj jest wspomnieniem, dzisiaj jest historią, jutro jest w rękach jednego człowieka, Pierce'a Brosnana. Tomorrow musi być Never Dies, jako James Bond, czyli mamy Titanica, Bonda z Brosnanem i film, w którym gra Jack Nicholson i Helen Hunt. Something's Gotta Give to jest? Nie, to nie jest Something's Gotta Give, to jest As Good, nie. As Good As It Gets. James Brooks reżyseruje. Ale ekipa jest w tym grudniu. Jack Nicholson, Titanic, Bond. Kto na kogo poluje? Nathan Lane i Lee Evans. The Mouse Trap. Kiedyś już próbowałem zgadywać ten tytuł i coś tam mi... Mouse Trap. Trap. Piszemy The Mouse. Dobra, i powiedzcie mi, Gore Verbinski to reżyserował. Mouse Hunt. Okej. Miramax. To jest już któryś raz się pomyliłem na tym i nie zapamiętam, że to jest Mouse Hunt pewnie. Dobrze, Pam Grier. Dobrze, robimy Jackie Brown. Tutaj <laughs> co prawda jest Gore Verbinski, który później robił na przykład Piratów z Karaibów i nie tylko, <laughs> ale no jeden film ewidentnie nie pasuje do, nawet jeśli nie jakości, to do głośności filmów, które są dookoła niego. Cine to Nerdle. Mamy 16 podpowiedzi, 5 tytułów filmowych do zgadnięcia. Przekładamy tak, żeby 4 dotyczące jednego filmu znalazły się koło siebie w rzędzie albo w kolumnie. Jak 3 będą poprawnie, podświetlą się na pomarańczowo, mówiąc nam, że jesteśmy w miarę blisko. Okej. Mierzy się z Sylwestrem Stallonem, jest mistrzem świata i będziemy mieli Rockiego z Carlem Weathersem. Możemy Dresses as Uncle Sam. Sebastian Stan ma prostetyczne ramię, został cryogenically prezerwowany i z Brainwashed to będzie Winter Soldier. Wesley Snipes gra w kosza z Woodym Harrelsonem, to jest Biali nie potrafią skakać. A tu będzie No Country for Old Men. I teraz piąty film musimy zrobić z wykorzystanych już wcześniej podpowiedzi, ułożyć je pionowo, jako że resztę zrobiliśmy w poziomie.
Javier Bardem. <clears throat> Carl Weathers is a hustler. Okej, jest. A, będziemy mieli Człowiek Demolka. Nie? Cryogenically Preserved, tak. Nikt nie był brainwash tam, oprócz tego, że wgrali Simonowi Phoenixowi, nie Simonowi Phoenixowi, tylko Stallonowi to, żeby na przykład robił na drutach, żeby nie był taki agresywny. Okej, pięć motywów, które łączą po cztery filmy. Zastanawiam się, czy nie będzie coś tam o polityce, ale widzę też od razu filmy z Benem Affleckiem. Zróbmy filmy z Benem Affleckiem. Zróbmy filmy z Seanem Pennem. Zróbmy filmy z Leonardo DiCaprio i filmy z Dustinem Hoffmanem, w którym grają, kogo grają. Kogoś z chorobą psychiczną może. A, z autyzmem. Ok. Daily Burgle. Mamy skarbiec filmowy, 9 słów, które znajdują się w opisie fabuły filmu. Wpisujemy tytuł filmu, fabuła zostaje przeszukana, sprawdza, czy znajdują się tam te słowa. Możemy zgadnąć za jednym razem, bo jest film, który zawiera wszystkie 9 słów, ale mamy 7 prób w razie czego. Cmentarz, duch, klucz, nóż, maska, telefon, szeryf, terapeuta i zniknięcie. Dobra, wpiszemy sobie Scream. Myślę, że przynajmniej kilka powinniśmy mieć. Terapeuta, nóż i cmentarz. Terapeuta może być na przykład Analyze This. Cmentarz może być Pet Sematary. I ok, mieliśmy cztery. Zobaczmy, jaki film miał wszystkie dziewięć na raz. Halloween, ok. Ale i tak wydaje mi się, że Scream było całkiem niezłym wyborem. Filmy w konkretnym, <laughs> tak to się nazywa. Musimy zamienić generyczny termin, na przykład Romancing the Stone musi być czymś, musimy zamienić czymś, co jest bardziej ukonkretyzowanym przykładem danej rzeczy. Czyli podejrzewam, że tutaj może Romancing the Quartz albo coś, ale Brother from Another Mother. I teraz jaka jest matka na przykład, nie? Może być Elżbieta II. Bird on a Wire, spróbujemy Goldfinch. A Tree, Sycamore może? A River Runs Through It i Nile. Vampire Hunter i jakiś konkretny wampir.
Gdzie mi ucieka jakiś Dracula czy... Zombie Hunter? Nie, Vampire Hunter było. To jaki wampir mi tutaj ucieka? Lestat. Lucky Number 11 i potrzebujemy jakiś numer. The African Queen i królowa to Elżbieta. Dobrze, że nie zrobiłem. A League of Their Own. I jaka może być liga? NBA. Full Metal Jacket i może Quartz. Może być metal. <laughs> Quartz nie jest metalem. Ten pewnie był. Hotel Rwanda, a hotel to będzie Radisson. Ja nie wiem, jaki Dumpling Gang. Rear Window. Jakie jest konkretne Double Hung może jest Window. Guardians of the Galaxy i Galaktyka będzie Andromeda. Roman Holiday. Labor Day może być. Uncut Gems to będą Sapphires. Annie Get Your nie wiem. Blanket Bingo nie wiem. Dude, Where's My Car? Ja jakbym się znał na samochodach, to już powinienem to wyłapywać. Audi. Brokeback Mountain i konkretna góra z Kilimanjaro, Sweethearts, Dead Poets Society Pablo Neruda może być, chcę powiedzieć chileański albo kolumbijski poeta, kurde, nie pamiętam dokładnie. Wydaje mi się, że Chile. Punch Drunk Love i Punch to jest Uppercut, Dog Day Afternoon, konkretny pies to jest jamnik, na przykład Dachshund, Kiss of the Spider i Spider to Tarantula, The Dark Knight Rises Lancelot, All the President's Men, na przykład Millard Fillmore, Snakes on a Plane, Boeing, Cloud Atlas to jest Cumulus, Night at the Opera chyba, nie? Aida? The Sound of Music, może być Music, Jazz. That Darn Romancing the Stone i Stone będzie Quartz. Brother from Another Mother. Może będzie coś innego niż... Ok, Jupiter. From Another God. The Annie Get Your Gun to Walter Piquet. Rag Blanket Bingo, Rag Sweethearts. The Darn Samba i Braeburn. Nie jestem pewien, co będzie tutaj. The Braeburn Dumpling Gang, Laguna Blanket Bingo, Persian, The Darn Persian, Darn Cat może będzie. Full Metal Jacket oczywiście i Sweetheart's Dance, coś w tym stylu. Jack Black. Dwa filmy. Uzupełniamy tytuły słowami, które są dosłownie na obrazkach, czyli na przykład będzie Age, Ice Age, Nacho Libre. Nie wiem jakie county. School of Rock, Kung Fu Panda, Mars Attacks, Shark at the Wedding mi nie pasuje, Time, Margot at the Wedding, King at the Wedding, Jumanji, Welcome to the Jungle, House with a Shark in its Walls. Walk Hard, dobra. King Kong, Tale, Shark Tale, County with the Wedding House, Red County może? Time with the Clock in its Walls i Margot, Girl at the Wedding może? Dobrze. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam już jutro na kolejny. Pa.